W momencie, w którym się dowiedziałam, że jestem projektorem w systemie Human Design, był to dla mnie, było to dla mnie ogromne zaskoczenie i szok. Ale jedną z największych trudności było planowanie czasu, planowanie czasu w ciągu dnia. Planowanie według tego, kim jestem. I nie ukrywam, że hmm, brak wiedzy na ten temat wcześniej sprawił, sprawił ogrom bólu, ogrom trudności w moim życiu. Wiele zachorowań, ponieważ naszym cieniem, naszym centrum sakralnym jest to, że nie wiemy, kiedy przestać. I to jest chyba największa trudność w byciu projektorem. Że z jednej strony nie mamy w sobie energii, energii wewnątrz siebie, by działać do zajechania, a z drugiej strony możemy odczuwać ogromną presję płynącą od innych, płynącą od otoczenia, aby pewne rzeczy robić, ale możemy też czuć własną presję. Presja, która płynie od dołu, od centrum korzenia, będzie powodowała, że będziesz chcieć skończyć pewne zadania. I to będzie, <laughs> śmieję się, bo to jest zabawne, kiedy mamy już tą świadomość i wiemy, kim jesteśmy, i wiemy, jak działamy. Zabawne jest to, co się z nami dzieje, jak się, jak to się w naszym życiu układa. A bo z jednej strony już wiesz, wiesz, kim jesteś, wiesz, co to znaczy być nie sobą, a z <laughs> drugiej strony jest tobie coś, co cię pcha do tego, by tym nie sobą dalej być. I dzisiaj, e, dzisiaj mam długi dzień pracy i takie długie dni są dla mnie ekstremalnie trudne, bo to są dni, kiedy mam przed sobą osiem dziewięć godzin pracy, bo na przykład ostatnie spotkanie jest po południu, a zaczynam wcześnie rano. A, i, i co zrobić? <laughs> Co zrobić? Przez dziewięć godzin można tak wiele rzeczy zrobić, szczególnie kiedy, mm, szczególnie kiedy dzieci nie ma w domu. Można się zajechać. <laughs> Jesteś projektorem, możesz się zajechać, gwarantuję ci to. Więc dla mnie to była największa trudność, żeby znaleźć balans, żeby właściwie zaplanować ten dzień, ten czas. I to ciało pokazuje. Ciało będzie ci pokazywało, kiedy jest dość. <laughs> Ciało ci pokaże, kiedy jest dość, a twój umysł będzie i, i twoje centrum korzenia będzie cię pchało jeszcze, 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 jeszcze tylko jedną rzecz, jeszcze tylko jedno zadanie zrób. Jeszcze tylko dokończ ten post, jeszcze tylko wrzuć to nagranie, jeszcze tylko obrób ten malutki filmik, jeszcze tylko nagraj ten reels, mm, jeszcze tylko odpisz na ten komentarz, rozlicz jeszcze to jedną rzecz, e, zrób to, tamto, jeszcze tylko to, jeszcze tylko to. I, i tak naprawdę to jest niekończące się jeszcze tylko.
I dopóki ty tego nie zatrzymasz, obserwując siebie, przyglądając się sobie i temu, jak, jak ta energia powolutku zaczyna spadać w ciągu dnia, póki nie rozpoznasz tych mechanizmów, które są strasznymi mechanizmami, bo to są straszne pułapki, które prowadzą do, ja nie chcę mówić, że do zajechania fizycznego, ale one prowadzą do, do naprawdę dra- tragicznych, drastycznych problemów zdrowotnych, do tego, że kończysz kompletnie wyprztykany albo wyprztykana z energii i nie jesteś w stanie ruszyć palcem, nie jesteś w stanie nawet podnieść się z łóżka. I ja wiem, że u mnie są takie godziny w ciągu dnia, kiedy ta energia zjeżdża całkowicie. Wiem, że moje, mój czas pracy to jest pomiędzy czterdzieści pięć a półtorej godziny maksymalnie. Po półtorej godziny już zaczynam odczuwać spadek energii. Przy dwóch godzinach jest to dosyć duży spadek, a przy dwóch i pół godzinach ciągłej pracy, czyli na przykład siedzenia przy biurku i, i robienia pewnych rzeczy, czy, czy administracyjnych, czy, czy marketingowych, czy sesyjnych, nie ma znaczenia. Ta energia zjeżdża tak bardzo, że mam wrażenie, że jadę już na oparach. I, i całe moje życie tak naprawdę, ja na tych oparach jechałam. I pamiętam dobrze, że, że zawsze miałam listę rzeczy do zrobienia. Tak dużo rzeczy chciałam zrobić. Tak wiele było ich do, do wykonania. I kiedy przychodziła godzina siedemnasta, bo godzina siedemnasta są, są to takie jakby etapy u mnie, kiedy następuje ten zjazd, więc pierwszy zjazd, bez względu na to, ile bym nie, nie pracowała i ile przerw nie robiła, pierwszy zjazd energetyczny jest o trzynastej, około trzynasta, trzynasta trzydzieści, to jest pierwszy taki zjazd, kiedy jest potrzebna mi przerwa. Zabawne, że w Anglii jest to akurat czas lunchu, więc <laughs> może jestem we właściwym miejscu. Drugim takim, drugim tak, drugą taką godziną kręcę się z tą kamerą, bo chyba mam odwrócone, e, chyba odwróconą kamerę i, odwrot, i, i w odbiciu lustrzanym się widzę, więc przekręcam w jedną stronę, a tą w drugą stronę, wybaczcie. Drugim takim czasem jest około, jest to godzina około e, siedemnastej, siedemnasta trzydzieści. No i potem dziewiętnasta trzydzieści zaczyna się taki proces, kiedy, kiedy już ta energia e, spada bardzo mocno. I teraz to, co zauważyłam u siebie i co było dla mnie bardzo fascynującą rzeczą, to to, że jeśli właściwie zaplanuję ten dzień, swój dzień pracy, jeśli jest tam wystarczająca ilość odpoczynku i jest pewnego rodzaju zachowany balans, i teraz uwaga, o tym balansie, o którym mówię, to, to on będzie dotyczył nie tylko projektorów, on będzie dotyczył też manifestorów, więc jeśli jesteś manifestorem um, lub reflektorem, czyli mamy trzy typy energii, manifestor, projektor i reflektor. Wszystkie te trzy, trzy typy energii nie posiadają wewnętrznie energii do tego, by funkcjonować do zajechania, tak to nazwę, do zajechania, ponieważ generator ma w sobie energię do tego, by działać, do tego, by pracować, do tego, by pracować aż do wyczerpania kompletnie. Im bardziej pracuje, im ciężej pracuje, oczywiście z zaznaczeniem, że, że ta praca ma sprawiać mu satysfakcję, tym lepiej się czuje. To jest zupełnie odwrotne, jeśli chodzi o projektorów, reflektorów i manifestorów, więc zachowanie tego balansu między pracą a odpoczynkiem i relaksem i snem było dla mnie niezwykle kluczowe i ważne, nie tylko z powodu tego, że jestem projektorem, ale również z powodu tego, że w moim układzie Human Design jest zdefiniowany jeden tylko kanał, kanał trzydzieści siedem czterdzieści. I tutaj brama czterdzieści, która mówi przede wszystkim o zachowaniu balansu, balansu między pracą a odpoczynek, odpoczynkiem. Brama, która jest zlokalizowana w Will Center, w centrum serca i która jednocześnie <laughs> ma bardzo śmieszną energię. Mm, śmieszną. Teraz mówię, że śmieszną, bo wiem, o co w niej chodzi, ale wcześniej doprowadzało mnie to do absolutnego szału, ponieważ działa to na zasadzie impulsów. Jest i nie ma, jest i nie ma, jest i nie ma. Czyli nie ma ciągłości tej energii, która stamtąd płynie, tylko są pewne impulsy. I teraz pomiędzy tymi impulsami, które ja mogłabym nazwać, że te impulsy są chceniem, e, chceniem i, i mocą, czyli chcę i mogę, pomiędzy tymi impulsami, które płyną z bramy czterdzieści, jest przerwa, jest pauza. I to jest pauza, którą trzeba wykorzystać na odpoczynek. Jeśli nie wykorzystamy jej na odpoczynek, to co się dzieje? <laughs> Mm, nie mamy siły do działania. My możemy sobie chcieć <laughs> zrobić coś, ale ego wypnie się na nas, nasze centrum woli wypnie się na nas i powie, <laughs> chcesz, to sobie rób. I nie będzie energii na działanie. Dla projektorów, dla tych z was, którzy jesteście projektorami, niezwykle kluczowe i ważne jest zrozumienie tego, że jednym z największych elementów naszego cienia jest nie wiedzieć, kiedy przestać. My naprawdę jesteśmy tak bardzo straumatyzowani w tym aspekcie, tak bardzo nie wiemy, kiedy przestać ze wszystkim, nie tylko z pracą, bo my nie wiemy, kiedy przestać z jedzeniem, nie wiemy, kiedy przestać z odpoczynkiem, nie wiemy, kiedy przestać z oglądaniem filmów, seriali, nie wiemy, kiedy przestać z czytaniem książki, <laughs> nie wiemy, kiedy przestać z pracą, z, z wydawaniem pieniędzy. Tu, tu może być ogrom rzeczy, w których mamy problem, by rozpoznać, jak przestać i w którym momencie jest dość. I to nie jest tak, że jest to dla nas coś naturalnego, że my mamy w sobie wyłącznik, tylko potrzebujemy się nauczyć tego, co płynie z naszego ciała i nauczyć się tego metodą prób i błędów, niestety eksperymentów, wprowadzenia siebie w pewnego rodzaju eksperyment, wprowadzenia siebie w pewnego rodzaju proces i, i zauważenia, ile czasu pracy jest dla ciebie okej, co ile czasu potrzebujesz przerwy, co ile czasu potrzebujesz odpoczynku, gdzie, w którym momencie w ciągu dnia potrzebujesz drzemki, pięć, dziesięć minut, naprawdę, uwierzcie mi, to jest ogromna, ogromna iluzja umysłu. Wierzenie, że my potrzebujemy nie wiadomo ile czasu, snu, żeby zregenerować siły. Owszem, nie mówię tutaj o momentach, kiedy mamy zarwaną noc i potrzebujemy tej godziny albo dwóch, um, takiego trochę, może nie nadrobienia, bo nadrobić nie możemy tego, co zarwane, jeśli chodzi o sen, ale takiej regeneracji. Natomiast mówię o takiej codziennej praktyce, ponieważ tu też jest drugą rzeczą ważna, że jako projektor potrzebujemy w ciągu dnia maleńką drzemeczkę, maleńką drzemeczkę zaliczyć, krótką, po to, aby ta energia, która w nas jest, aby ona została zutylizowana. I mam na myśli tutaj energię, która nie jest naszą energią, energię, którą przejmujemy od innych. Zatem teraz jestem nad pięknym jeziorem. Zmusiłam się tutaj, <laughs> żeby przyjść. Zmusiłam się, bo <laughs> lista zadań, które mogę zrobić, jest gigantyczna i, i rwie mnie do tego, żeby to zrobić. I pcha mnie do tego, żeby to zrobić. Ale wiem, że kiedy nie dam sobie tej przerwy w tym dzisiejszym długim dniu pracy, no to w momencie, w którym będę potrzebowała tej siły i, i energii do poprowadzenia sesji, która kończy mój dzisiejszy dzień pracy, to po prostu jej nie będę miała i będę się czuć kompletnie wyprztykana. To tak jakby ktoś odłączył mnie od um, prądu. <laughs> Będzie <laughs> i całkowicie, i całkowicie padnę z sił. Moje dzieci wrócą do domu, a ja będę leżeć w łóżku i dogorywać i już się nie podniosę tego dnia. I tak to wyglądało na ogół w moim życiu, że, że za każdym razem przeginałam. Przeginałam bardzo mocno z pracą. Nie była to zawsze ciężka praca, bo czasem, bo ktoś może powiedzieć, że siedzenie przy komputerze to nie jest żadna praca. Natomiast mm, tu jeszcze są inne rzeczy, o których już nie będę zahaczać, bo będzie za długo. Gdybyśmy się zanurzali głębiej i głębiej w wykres Human Design i zrozumienie tego, mm, jakie są układy zmiennych, jakie są um, połączenia energetyczne pomiędzy centrami, to by zajęło za długo. Tak czy inaczej, to nagranie, to dzisiejsze nagranie przede wszystkim ma na celu jedno.
Przede wszystkim ma na celu zachęcenie Ciebie do tego, abyś robił, robiła przerwy pomiędzy pewnymi swoimi czynnościami, które masz do zrobienia, zadaniami, które masz do wykonania. I aby te przerwy nie były w momencie, kiedy ja skończę zadanie, czyli zadanie, które zajmie mi na przykład cztery godziny, bo przygotowuję projekt i wtedy sobie zrobię przerwę, tylko jako projektor, jeśli masz zadanie, które wymaga takiego długiego okresu czasu pracy, no to potrzebujesz tą przerwę zrobić co półtorej godziny. Jeszcze lepiej, jeśli ona będzie co godzinę, nawet jeśli przerywasz w połowie coś, to wracając do tego zadania będziesz mógł, mogła wrócić ze świeżym umysłem, z chęcią, z powerem, z energią. To bardzo dużo zmienia. Więc jak planować swój dzień, jeśli jesteś projektorem? Planować z przerwami. Najlepsze odniesienie do tego, jak powinien wyglądać dzień pracy projektora, to to, jak wyglądają lekcje w szkole. czterdzieści pięć minut lekcji, piętnaście minut przerwy. czterdzieści pięć minut lekcji, piętnaście minut przerwy. I to chyba może być najlepsze rozwiązanie, ale dla każdego z nas mm, potrzebne jest, by to było nasze, indywidualne, dopasowane do nas. Więc poobserwujcie siebie, zauważcie, jak to jest u was i podzielcie się ze mną w komentarzu, jeżeli to, o czym mówię, z wami zarezonowało. Do usłyszenia i do zobaczenia wkrótce. Pozdrawiam.